Pan Piotr.
Tak, szanowni Państwo, witamy na konferencji prasowej trójki posłów, pana Grzegorza Schetyny, pana Michała Jarosa oraz mojej osoby oraz witamy także panią Ulek. Chcieliśmy bardzo serdecznie podziękować wszystkim mieszkańcom Bolesławca, powiatu bolesławieckiego za pomoc przy zbieraniu podpisów, poparcia Małgorzaty Kidawy-Błońskiej. Przed nami kolejne etapy kampanii. Jesteśmy tutaj w Bolesławcu. Przed nami już kampania związana z akcją banerową, przekonywaniem w tym trudnym czasie związanym z wirusem, ale tak naprawdę zapraszamy wszystkich mieszkańców Bolesławca do aktywnego uczestnictwa, do takiego honorowego komitetu obywatelskiego poparcia Małgorzaty Kidawy-Błońskiej.
Kampania trwa, skończymy zbierać podpisy, ale będziemy aktywni, będziemy rozmawiać, prezentować program, mówić o Małgorzacie Kidawie-Błońskiej, o jej wizji prezydentury. Zachęcamy do aktywności, do wsparcia naszej kandydatury, naszej kampanii. Liczymy na Bolesławiec, liczymy na mieszkańców Bolesławca. Oni nigdy nie zawiedli i przy zbieraniu podpisów jesteśmy pewni także, że Małgorzata Kidawa-Błońska osiągnie tutaj świetny wynik. Żeby tak się stało, potrzebujemy aktywności mieszkańców Bolesławca i głęboko w nią wierzymy.
Ja chciałam tylko powiedzieć od siebie, że oprócz tego, że jestem członkiem Platformy Obywatelskiej, która działa w Bolesławcu, może w troszeczkę okrojonym składzie, ale nadal działa i wspiera, chciałam powiedzieć, że kobiety w Polsce muszą czuć się bezpieczne i muszą wiedzieć, że są dokładnie takimi samymi obywatelami jak mężczyźni. Na spotkania z panią Kidawą-Błońską przychodzi wielu osób o różnych poglądach politycznych i ona swoją postawą potrafi ostudzić nawet największe emocje. Dlatego pani Kidawa-Błońska, myślę, że wszystkie kobiety w Bolesławcu, które nas wspierały w bardzo dużym i licznym gronie przy zbieraniu podpisów, będą ją popierać, bo będą miały wreszcie swoją przedstawicielkę w rządzie i jest to nasza pani prezydent.
Kończąc, Szanowni Państwo, ten pierwszy etap kampanii prawie kończymy, bo to już ostatnie dni zbiórki podpisów przed rejestracją kandydatki na urząd prezydenta. Jedynej kobiety póki co w tym wyścigu, więc liczymy na to, że wiele kobiet zagłosuje na Małgorzatę Kidawę-Błońską. Natomiast, Szanowni Państwo, prosimy Państwa o zaangażowanie, o wsparcie. Dzisiaj rozdajemy również gazetki, będziemy mieli też ulotki, banery, plakaty, to wszystko. Prosimy po prostu wszystkich Państwa o zaangażowanie się, o wsparcie naszej kandydatki. Każdy może wejść do sztabu Małgorzaty Kidawy-Błońskiej. To jest sztab otwarty, obywatelski, dlatego serdecznie wszystkich Państwa zapraszamy do aktywności. Liczymy na Państwa, liczymy, że razem potrafimy się zmobilizować i wygrać w tych wyborach na prezydenta Polski.
Ja chciałam jeszcze dodać ze swej strony, że u nas w biurze pani poseł Zofii Czernow, który znajduje się w tej chwili przy ulicy Bankowej 6D, w każdy czwartek możecie Państwo w godzinach od 14 do 17 Przychodzić do naszego biura, bo tam jest również biuro koła Platformy Obywatelskiej i zgłaszać jakieś swoje propozycje odnośnie chęci na przykład użyczenia swojego balkonu, ogrodzenia na powieszenie z banerów pani Kidawy Błońskiej. Wtedy skorzystamy chętnie z Państwa adresów i tam przekażemy plakaty lub banery. Także bardzo proszę, jeżeli będziecie chcieli, w każdy czwartek od godziny 14 do godziny 17 ja będę tam w biurze oczekiwać na Państwa.
A jeżeli nie dotrzecie Państwo do biura, to zapraszamy na kidawa2020.pl.
Dziękuję bardzo.
Tam jest formularz, można go wypełnić. My się do każdej osoby odezwiemy i dostarczymy we wskazane miejsce plakat bądź baner.
Dziękuję.